Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowo Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej, Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mojego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Oto Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia, prawie u końca oktawy uroczystości Bożego, uroczystości Wszystkich Świętych, stajemy tutaj w naszej wspólnocie jako, można było powiedzieć, cały Kościół. Bo przecież mamy tę świadomość, że my tutaj na ziemi jesteśmy tylko cząstką Kościoła. Cząstką, która nazywa się pielgrzymującą cząstką. Ci, którzy są w drodze. Jak ksiądz Łukasz wspomniał we wstępie, dobrze by było wiedzieć, dokąd ta droga ma iść, gdzie jest cel tej drogi.
Ale jest jeszcze cząstka świętych i zdaję sobie sprawę z tego, że my tutaj w kaplicy w sposób szczególny, namacalny mamy obecność świętego Stanisława Kostki, świętego Wiktora, błogosławionych męczenników z Pratulina, a świętych obcowanie pokazuje tu też naszych świętych patronów. I wreszcie można by powiedzieć trzecia część Kościoła, cząstka Kościoła, to dusze czyśćcowe, cierpiące w czyśćcu. Dlatego te kartki wypominkowe, dlatego te imiona, nazwiska zapisane na kartkach, ale myślę, że bardziej zapisane w sercu. Bo mam nadzieję, że każdy z nas pamięta o tych, którzy odeszli, bo jest to pewna forma wdzięczności. Zatem objawia się cały Kościół. Właśnie w tych dniach, cały Kościół. Tak jak człowiek jest jednością trzech sfer ducha, duszy i ciała, widzimy tylko ciało, ale przez to ciało działa duch i dusza. To wydaje nam się, że my jesteśmy tylko Kościołem widzialnym na ziemi, niektórzy tylko Kościół widzą na ziemi. Tymczasem ten Kościół jeszcze jest w niebie, Kościół triumfujący i Kościół cierpiący w czyśćcu. Cały Kościół. I zobaczcie, jak pięknie to nasze wspomnienie zmarłych, wspomnienie Kościoła współgra z dzisiejszym świętem. Dlatego było chwała na wysokości Bogu. Bo dzisiaj jest święto poświęcenia Bazyliki na Lateranie, stolicy papieża. Pierwsza stolica papieża, pierwsza katedra papieża. Zanim jeszcze wybudowano, jeszcze długo przed tym, zanim wybudowano bazylikę w Rzymie, my ją kojarzymy, że ona jest taka najważniejsza. Tymczasem pierwszą bazyliką, pierwszą katedrą była Bazylika Świętego Jana na Lateranie. Tam była pierwsza siedziba papieża w Rzymie. I patrzcie, jak to współgra z tą dzisiejszą Ewangelią, z tym dzisiejszym Słowem Bożym, także z listem świętego Pawła do Koryntian, który mówi o świątyni, którą jest nasze ciało, którą jesteśmy my sami. Teraz jak powiązać ze sobą te wszystkie wątki? Co jest celem Kościoła? Już nie chcę pytać, bo Kuba to powinien to wyśpiewać jako mój uczeń przez 4 lata, a było to w klasie drugiej, o ile dobrze pamiętam. Celem Kościoła jest przywrócenie jedności z Bogiem. Po to jest Kościół. Kościół jest po to, żeby prowadzić bursę. Kościół nie jest po to, żeby prowadzić internaty. Kościół nie jest po to, by prowadzić szkoły. Kościół nie jest po to, by prowadzić różne dzieła charytatywne. Robi to, ale to jest, można powiedzieć, przy pewnej okazji. Bo głównym celem Kościoła jest wyprowadzić człowieka z grzechu i doprowadzić do pojednania. Nie tylko z Bogiem.
Bo grzech ma to do siebie, że niszczy jedność nie tylko z Bogiem, niszczy jedność w sobie samym, niszczy jedność z drugim człowiekiem, niszczy jedność ze światem stworzonym. Pięknie to widać w Księdze Rodzaju. I teraz człowiek o własnych siłach nie jest w stanie wyjść z tego grzechu. I potrzeba Kościoła. Skoro grzech rozwalił wspólnotę, to dzięki wspólnocie człowiek wyjdzie z grzechu. I po to jest Kościół. To jest pomysł Pana Boga. Przez Kościół wyprowadzi człowieka z grzechu. Człowiek o własnych siłach z tego grzechu nie wyjdzie. I teraz, jak mówi dzisiaj o Kościele do ludzi, którzy nie wierzą w to, że istnieje grzech? Jak to mówić? Wasze pokolenie, większość waszego pokolenia wcale nic nie chce słyszeć o jakimś grzechu. Może o jakimś błędzie. Może. Może o jakiejś potyczce. No nie udało się, no ale komu się wszystko udaje? Proste. A Kościół ma odwagę mówić o grzechu. Mówi, nie, no to jest złe, tak się nie robi. Koniec, kropka. Można strzelać focha, można się obrażać, a Kościół mówi nie, to się nazywa grzechem. To niszczy ciebie. Można było powiedzieć, że od samego początku jest pewien deal. Diabeł chce sprzedać człowiekowi wizję świata bez Boga. Wizję takiego świata, w którym on będzie Bogiem. Bo grzech to nic innego jak to, że ja chcę być Bogiem. Co mi ktoś będzie mówił, co jest dobre? Co mi ktoś będzie mówił, jakie są zasady? Co mi ktoś będzie mówił o jakichś normach postępowaniach? Ja wiem, co jest dobre. Koniec, kropka. Ja jestem Bogiem. Ale konsekwencją tego jest to, że człowiek ginie. Bo grzech mimo wszystko, chociaż na początku wydaje się być czymś atrakcyjnym, to jednak później uderza w człowieka ze swoją mocą. Diabeł jest takim sprytnym sprzedawcą. Wiele osób chodzi po biedronkach, po różnych dyskontach i szuka hasła promocja. I diabeł ma taką umiejętność, że robi promocję. Bierz, słuchaj, nawet nie płać, zapłacisz później. Bierz, sprzedaj się. Odejdź od Boga. Odejdź od tego, co cię uświęca. Odejdź od tego, co jest pomysłem na twoje życie.
I człowiek ulega takim pomysłom, bo myśli, że lepiej zbuduje życie bez Boga, obok Boga, bez Boga. Ja patrzę na moich uczniów. Dzisiaj z jednym z rozmowa, przy okazji jechaliśmy po serki i coś się zeszło na temat Komunii Świętej, spowiedzi świętej. Mój księdza już wiele lat nie byłem u spowiedzi. Mówi, ja czekam na ciebie w konfesjonale. Wiele lat nie byłem u spowiedzi. I człowiek, który jak patrzy na jego życie, mota się od lewa do prawa. Co ma nadać treść jego życiu? Co ma mu pokazać wartości w jego życiu? To, co teraz jest dla mnie dobre? Gdyby nawet nasze funkcjonowanie tutaj w bursie było, że każdy by robił to, co dla niego jest dobre, to ta bursa po miesiącu by się nie ostała. A tak jesteśmy w stanie zrezygnować z części tego, co jest tylko dla mnie dobre, bo chcemy zbudować wspólnotę. I nie myślimy tylko o sobie. I to boli, i to jest trudne, bo każdy z nas chce być ja. Ja i ty, ja. Jezus dzisiaj wyrzuca przekupniów ze świątyni. Można było powiedzieć, że tym, co jest taką sprzedażą w świątyni mojego ciała, to jest grzech. Coś, co powoduje, że sprzedaję Boga. Judasz zrobił to za 33 srebrniki. Boję się, że cena spadła i sprzedamy Jezusa za wiele mniejszą cenę. Za jakąś pornografię. Sprzedamy Jezusa za alkohol. Sprzedamy Jezusa za siedzenie tylko w internecie. Sprzedamy Jezusa za to, że coś mi nie pasuje. Jest wiele, można było powiedzieć, handlów, które się dokonuje w moim życiu na co dzień. Jezus dzisiaj chce przyjść i tak jak w świątyni to wszystko wywalić. Wywalić. Wywal to, co jest sprzedażą Boga. Wywal to, co jest handlem Panem Bogiem. Tego, co jest święte. Tego, co jest nienaruszalne. Tego, co spowoduje, że twoje życie będzie święte. Będzie święte. To nie znaczy z rączkami złożonymi. To znaczy, że będzie szczęśliwe. Ja tak bardzo się cieszę, kiedy widzę, że popełniacie różne aktywności, że chcecie czynić różne aktywności, kiedy biegacie na tych bieżniach, walczycie, ćwiczycie i tak dalej, i tak dalej. Chodzicie na różnego rodzaju sporty, a zarazem się martwię, że dla wielu to jest jedyna aktywność z całego DDC.
Ciało, duch, dusza. Co sprzedałem? Za jaką cenę sprzedałem? To są pytania do każdego z nas. Ja sobie też je stawiam dzisiaj przy okazji tego Słowa Bożego, bo też potrzebuję, żeby Chrystus wyrzucał to wszystko, co jest we mnie sprzedażą Boga. Bym nim nie handlował. Bym nie handlował tym, co święte. Bym patrzył na to wszystko, co jest Jezusowe. I módlmy się za siebie nawzajem, byśmy szukali tego, co jest Jezusowe. Byśmy nie sprzedawali Boga za ochłapę, za srebrniki, za święty spokój. Amen.